Dzięki uprzejmości mojego dobrego znajomego Sławka z firmy Anoli Akumulatory z Tychów pozyskałem kilka egzemplarzy akumulatorów na moje badania. Tam jest jeszcze jeden, tutaj się nie zmieścił. I tak sobie myślę, kurczę, no w sumie mam Wartę A G M pięćdziesiąt, Mola Extra Charge czterdzieści osiem, Schneidera E F B pięćdziesiąt i ten tutaj Amega trójka w wersji standard, również pięćdziesiątka. Wszystkie akumulatory w obudowie L dwa, a więc typowy dla benzynek. No i tak myślę, czy czasem nie zrobić takiego porównania pełnego testu. Piszcie, co myślicie o tym pomyśle, a ja już piszę do Sławka, czy mogę sobie potrzymać troszkę dłużej te akumulatory. Trzymajcie się. Cześć!